Witam w kolejnym filmie na Replay New Old Games. Zanim zaczniemy, może chcesz kliknąć ten czerwony prostokącik na dole, a może łapka w górę. Za jakąkolwiek interakcję bardzo wam dziękuję. The Last of Us. O co chodzi z szumem wokół tej marki? Rok dwa tysiące dwudziesty my gracze na pewno zapamiętamy z kilku powodów. Pierwszy, oczywisty, koronawirus. Mała gnida niewidoczna gołym okiem, która zmieniła wszystko, co dotychczas mieliśmy i znaliśmy. Potem odwołano E trzy, Gamescom czy ostatni BlizzCon i wiele innych imprez okołogrowych, które w większości miały swoje wersje online. I mieliśmy dwie największe premiery dwa tysiące dwudziestego roku, na które czekało się długie lata, a oczekiwało się po nich jeszcze więcej. Pierwsza z nich uderzyła w nas w czerwcu dwa tysiące dwudziestego. Było to The Last of Us Part dwa. Jak obiecał reżyser gry Neil Druckmann, podpaliła ona świat, no przynajmniej ten growy. Podzieliła graczy na całym świecie, każdy oczekiwał chyba laurki wobec części pierwszej i szczerze mówiąc, to sam nie wiem, czego ludzie chcieli. Natomiast w grudniu odbyła się premiera polskiego Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, która niestety okazała się wizerunkową klapą dla C D Projekt Red. Nie dlatego, że gra była zła, bo ona była wyśmienita, tylko za to, że gra technicznie była w opłakanym stanie. Na P C da się grać, ale nie jest dobrze, nie oszukujmy się. O konsolach nie ma co jak na razie wspominać, bo nie jedna osoba, która zakupiła tę grę, nie daj Boże na P S cztery lub Xbox One bez dopisków X albo Pro, mogła być lekko mówiąc wkurwiona. Tak po prostu, po ludzku, wkurwiona. Ja dzisiaj wrócę jakby do genezy tytułu, który wymieniłem jako pierwszy i dlaczego to on wywołał takie, a nie inne reakcje. A zrobię to praktycznie nic o nim nie mówiąc, bo mówimy jego poprzednika, pierwszą część The Last of Us, bo to pierwsza część poznana z takimi bohaterami jak Joel i Ellie i to właśnie przez nią wymagania ludzi wobec dwójki były tak wysokie. The Last of Us było ostatnią dużą grą Sony na PlayStation trzy. Miała premierę czternastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, jakoś rok później lekko podrasowana wersja pojawiła się także na P S cztery. Grę stworzyli ludzie odpowiedzialni za największe hity z P S trzy, czyli trylogię Uncharted, firma Naughty Dog. Firma, która każdym projektem zawiesza sobie poprzeczkę jeszcze wyżej i o dziwo za każdym razem udaje się im ją przeskoczyć. Po wybuchowo-przygodowych akcjach w Uncharted, rodem z takich filmów jak Indiana Jones, przenosimy się do świata po epidemii wirusa. Wiem, trochę drażliwy temat w obecnych czasach. Jeśli chodzi o gry, to tym razem nie ma tu klimatu jak w filmach George'a Romero, a raczej do filmu Droga Johna Hillcoata. Bohaterami gry są Joel, facet po przejściach, który na początku epidemii stracił wszystko, co miał i kochał w swoim życiu, oraz Ellie, czternastolatkę, która nie zna świata przed epidemią. Jak się okazuje, szybko po starcie gry Ellie okazała się odporna na wirus. I zadaniem Joela jest dostarczenie jej do grupy zwanej Świetlikami. Jest to grupa partyzantów, którzy sprzeciwiają się opresji ze strony wojska i rządu. Przynajmniej takie mam wrażenie, bo nigdy nie jest to powiedziane, kto tak naprawdę trzyma pieczę nad miastem, z którego wyruszamy w podróż przez dużą część Stanów Zjednoczonych.
W dwa tysiące trzynastym roku gra projektem lokacji robiła ogromne wrażenie i do dziś jest na czym zawiesić oko. Tutaj apokalipsa nie przypomina tej, którą znamy chociażby z serii Fallout, ta nawiązuje bardziej do filmu Jestem Legendą. Tutaj po dwudziestu latach od startu epidemii natura odbiera to, co się jej należy. Miasta i ulice porosta trawa i drzewa, ściany budynków pokrywa zielony mech. Miejska dżungla nabiera tutaj nowego znaczenia, bardziej dosłownego. Wygląda to po prostu znakomicie i tutaj za taką, a nie inną decyzję należą się twórcom brawa na stojąco. Ale nie będziemy tutaj gadać o tym, co już każdy z was na pewno wie od dawna. Kto był zainteresowany recenzją The Last of Us, już dawno takową przeczytał, oglądnął, posłuchał, czy po prostu w sam grę ograł. Ja chcę bardziej opowiedzieć tutaj o postaciach i to, jak bardzo przywiązaliśmy się do nich i jak za wszelką cenę chcemy ich bronić. Joel poznaje Ellie przypadkiem, wyrusza z Tess, swoją partnerką, chyba. Tak samo ta postać nigdy nie jest powiedziane wprost, czy są oni razem, czy tylko razem pracują. Mi się wydaje, na pewno coś między nimi było. A wy jak myślicie? Wracając do tematu, Joel i Tess idą szukać Roberta, z którą mieli układ i nie do końca on wypalił. Joel i Tess szybko okazują się twardymi skurczybykami i Robert po lekkiej korekcie nosa opuszcza obsadę gry z dziurą w głowie. Zaraz potem spotykamy ranną przywódczynię świetlików. Pomagamy się ją dostać do schronienia i to od niej potem dostajemy zlecenie dostarczenia Ellie do jej ziomków czekających w ratuszu. Od początku widzimy niechęć Joela wobec młodej dziewczyny. Joel w prologu gry traci córkę, która wydaje mi się była w bardzo podobnym wieku co Ellie. To na pewno miało bardzo duży wpływ na to, jakim człowiekiem jest teraz. Nie chce on okazywać żadnych emocji, no może poza zirytowaniem lub złością. Ellie tak samo jest nieufna wobec niego. Zresztą nie ma co się dziwić, dopiero co się poznali, a teraz musi całkowicie się zdać na niego. Ale każde jedno zdarzenie w grze coraz bardziej ich do siebie zbliża. Ellie, jak to młoda nastolatka, ciągle wypytuje Joela o to, co widzi wokół, albo jak to było kiedyś jeszcze przed zabójczym grzybem. I wszystkie te ich rozmowy są bardzo naturalne i sprawiają, że wierzy się w te postaci. Nie są one naciągane w żaden sposób, słucha się z tego z zaciekawieniem i na niejedno pytanie uśmiechniemy się pod nosem. Jest to także chyba pierwsza gra, w której tak zwany dysonans ludonarracyjny po prostu nie występuje. Pamiętacie Uncharted, gdy Nathan Drake wypijał tysiące najemników, a w przerywniku filmowym był najlepszym ziomkiem, jakiego znacie? Zabawny, szarmancki, masowy morderca. Tutaj tego nie ma. W wielu przypadkach możemy się nawet przekraść, nie walcząc. A jeżeli już do walki dojdzie, to nie są to wielkie potyczki kolejnych fal wrogów. Zazwyczaj kilka bandytów lub grup ludzi, którzy szukają pożywienia i sprzętu tak samo jak my. W tym świecie nikt nie ufa nikomu i na każdego trzeba uważać. Naboi jest bardzo mało, jak i zasobów, z których możemy tworzyć apteczki czy koktajle Mołotowa.
Nie znaczy to, że jesteśmy bezbronni, co to, to nie. Joel to kawał chłopa i nie raz, nie dwa udowadnia, że swoimi rękami może zrobić duże bubu, ale to nie o walkę tutaj chodzi, bo ta jest tutaj trudna. Każda broń ma duży odrzut i ciężko się celuje, a robić to w ruchu jest praktycznie niemożliwe. Ellie często nam pomoże, to znajdzie apteczkę czy jakieś naboje, których sami nie dostrzegaliśmy. Czasem rzuci się na kogoś ze scyzorykiem, a w późniejszym etapie gry, gdy między tą dwójką wytworzy się już nić zaufania i Ellie dostanie od Joela broń palną. No właśnie, im bardziej to zaufanie między tymi dwoma postaciami rośnie, tym bardziej zauważamy, że Ellie patrzy na Joela jak na ojca, a Joel, chociaż sam tego pewnie nigdy nie powie, traktuje ją jak swoją córkę i robi wszystko, co może, żeby ją uchronić. Nieraz się zdarza, że to Ellie wyciąga jego z tarapatów i wydaje mi się, że właśnie po jednym z takich zdarzeń między tymi dwoma postaciami dochodzi do przełomu. Więź typu rodzic-dziecko w tej grze jest wręcz namacalna, bardzo dobrze przedstawiona i dojrzała. Nie wiem, czy jakaś inna produkcja uczyniła wcześniej coś takiego. Może tylko pierwszy sezon growego Walking Dead, ale tamta gra nie miała tego czegoś. Tutaj to jak Troy Baker i Ashley Johnson ogrywają swoje postaci jest niesamowite. I gdyby wszystkie gry robiły to w taki sposób, to kino miałoby wielki problem. Te postaci były i dalej są jak prawdziwe osoby, którym kibicujemy i życzymy jak najlepiej. I Naughty Dog dąży do tego w swoich kolejnych grach, na przykład Uncharted cztery był już bardziej stonowany od poprzednich trzech części. To była wciąż wybuchowa mieszanka, ale było widać w niej właśnie charakter Druckmanna i jakby uczłowieczewienie postaci. Nie mamy ich za superbohaterów, tylko za ludzi z krwi i kości, choćby i tych cyfrowych. Może to dlatego pewne decyzje z Part dwa tak bardzo poruszyły świat growy, bo ktoś dotknął i wstrząsnął tym, co do nas było nietykalne, naszym skarbem, który miał być z nami na zawsze. Czy były to dobre decyzje? Nie wiem, czy ja bym podjął takie kroki, ale dla mnie Part dwa było tytułem dużo lepszym niż część pierwsza, co sam nie mogłem uwierzyć. Mimo tych zmian nie znam żadnej innej gry, która wywołała we mnie tyle emocji, ani filmu, który choćby się do tego zbliżył. Ale o dwójce będzie kiedyś inny materiał. A teraz dziękuję wam za oglądanie moich materiałów i pozdrawiam. Replay New Old Games.